Dzień dobry. Korzystając z sytuacji, że akurat wybieram się na stację i ręczny mi... Okej, mamy ręczny spuszczony. Wybieram się na stację benzynową, a jak wiecie, od pierwszego stycznia na naszych stacjach benzynowych w całej Polsce paliwa dziewięćdziesiąt pięć zmieniają wartości biododatków. Dokładnie chodzi o alkohol etanolowy, etylowy. Dowiem się. Chodzi o zawartość z pięciu procent, które było na dziesięć procent. No i oczywiście dużo filmów można spotkać na YouTubach, gdziekolwiek, że do samochodów takich a takich można lać, czy na tej całej stronie rządowej, ale uwaga, nigdzie nie piszą, co z pilarkami. Pilarki też na dziewięć pięć jeżdżą, tak? Więc zaciekawiony tym tematem napisałem do Stihla i po czym uzyskałem bardzo świetną informację, że wszystkie pilarki po dwa tysiące dziesiątym roku produkcji nadają się do tego, żeby chodzić na paliwie E dziesięć. Ja osobiście dodam, że używam jeszcze oleju do smarowania, który jest, no, wydaje mi się, najlepszym rozwiązaniem, ponieważ jest to olej stihl H P Ultra, który jest dedykowany dla profesjonalistów z racji tego, że no jednak piły profesjonalne chodzą całkowicie na innych obciążeniach niż piły użytku amatorskiego czy domowego, jakkolwiek to nie nazwiemy. Natomiast ten olej powoduje dużo dobrych rzeczy, między innymi to właśnie, że się zapaliła nam rezerwa, jedziemy na stację, tak Tuareg, wiem. E, między innymi to, że nie odkłada się nagar na cylindrach i na tłokach, dzięki czemu te piły dłużej można użytkować i widać to już niejednokrotnie po rozebraniu pił, które mają przepracowane przynajmniej z pięć sześć lat. Ale to nie film o tym. E, zmierzam do tego, że pilarki przystosowane po dwa tysiące dziesiątym roku są przystosowane do tego, żeby spalać czy jeździć, jakkolwiek nazwiemy, paliwo dziewięć pięć o znaczeniu E dziesięć. Jest to bardzo ważna informacja, bo wydaje mi się, że nikt tego nie nagrał. O, Funio pozdrawia. Natomiast jest bardzo ważna jedna rzecz, której, o której też wszyscy mówią. Chodzi o przechowywanie tego paliwa. Z racji tego, że samochody mają swoje baki, to wiadomo, że to wygląda inaczej, to paliwo jest wyjeżdżane. Tak przy pilarkach oczywiście każdy stosuje jakieś kanistry bądź inne pojemniki, oczywiście atestowane do przetrzymywania tego paliwa. I rzecz jest taka, że to paliwo bardziej absorbuje wilgoć z powietrza, powietrza, co producenci też wszyscy, nie tylko samochodowi, ale też i producenci pilarek napisali, że przetrzymywanie dłuższe tego paliwa po prostu może się powodować, powodować to, że to tam tej wody może być ciut więcej. Ale z drugiej strony Nie wiem, no ja trzymam maksymalnie dwa trzy tygodnie, dłużej nie, no bo to paliwo wiadomo cały czas chodzi, także w moim przypadku jest to żaden problem. Natomiast weźmy pod uwagę też to, że to jest zawartość dziesięć procent, a nie dziesięć litrów. To są, to są kwestie tylko procentowe, to jest pięć procent więcej, więc teoretycznie nic się nie stanie i biorąc pod uwagę to, że niektóre samochody sportowe nawet jeżdżą na właśnie, na alkoholu, e, żeby swoje osiągi powiększyć, więc nie będzie to wpływało, oprócz tego, że przetrzymywanie tego paliwa jest może trochę bardziej utrudnione. Także tyle gwoli wyjaśnień, nie ma tu żadnej większej filozofii. Oprócz tego, tak jak mówię, no dobry olej do mieszanki to jest podstawa, ja używam najlepszego, jaki tylko może być, także H P Ultra polecam. Link do opisu Stihla macie poniżej, zobaczcie sobie, bo tam wszystko bardzo ładnie napisali. Także artykuł będzie dostępny, podlinkujemy i do zobaczenia.